Czy opozycja powinna pójść na wybory na jednej liście i ile list da Prawu i Sprawiedliwości trzecie zwycięstwo wyborcze? O tym między innymi dzisiaj w programie Rzecz o Polityce. Jacek Nizinkiewicz, zapraszam. A Państwa i moim gościem jest profesor Jarosław Flis, Uniwersytet Jagielloński. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt powinna pójść na wspólnej liście wyborczej z Platformą Obywatelską jesienią?
No to oczywiście nie jest pytanie w jakimś rozumieniu etycznym. Pytanie, czy to się, co i komu się opłaca w takiej sytuacji, zależy, co jest w ogóle generalnie celem. Natomiast rzeczywiście opozycja dała się sama, czy sama się wmanewrowała w, w taką w sumie jednak szkodliwą wewnętrznie grę, to znaczy taką, w której obydwie strony stosują jakiś szantaż moralny, w którym odbywa się, czy ewentualnie oskarżenie o szantaż moralny, w której te rzeczy nie toczą się jakoś spokojnie, naturalnie, tylko próbuje się wywierać jakąś presję. No i to prowadzi do takiej sytuacji dość, no w zasadzie żenującej, to znaczy zamiast opozycja się cieszyć z tego, że prowadzi w, z partią rządzącą w sondażach, to znaczy w sumie łączny wynik ma lepszy od, od Prawa i Sprawiedliwości, od partii rządzącej, no to zadręcza się tym, jaki, że, że tak naprawdę nie jest, nie ma porozumienia, że są różne zdania w, w tej sprawie i ustawiła sobie za wysoko poprzeczkę i teraz, przynajmniej część osób ustawiła za wysoko poprzeczkę i teraz ma do siebie żal, że, że tam nie doskakuje. No to, no to jest sprawdzony sposób na, na frustrację. Tego typu rzeczy powinny w jakiś sposób dojrzewać, a, a jak się, jak nie dojrzały, no to nie ma co ich wymuszać, bo może się okazać, że, że nigdy nie dojrzeją w ten sposób, że powstaną wzajemne żale. A cała sytuacja jest generalnie rzecz biorąc skomplikowana, bo z punktu widzenia każdej z tych mniejszych partii, tym, co się najbardziej opłacało, to to, żeby się pozostałe połączyły z Platformą Obywatelską. No bo to wtedy każda z tych mniejszych partii, która się podłączy z, pod Platformę, straci część elektoratu i ta część elektoratu ucieknie do tego, który zostanie na zewnątrz. No i to jest taka, to nie jest taka jakaś szczególnie budująca gra. No i w zasadzie nikt nie ma żadnego pomysłu, jak z tego, jak z tego wyjść. Każdy by wolał być tym, który zostanie na, na zewnątrz, jeśli pozostali się połączą. Może się okazać, że wszyscy zostaną na zewnątrz.
Panie profesorze, ale Donald Tusk nawołuje Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, chodźmy razem na wspólnej liście. Szymon Hołownia, jeżeli chce wygrać te wybory i rządzić razem z Platformą, to powinien się na to zgodzić i powinna być ta wspólna lista P O Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jeżeli obie partie chcą odsunąć PiS od władzy?
No tak, no ale mógłby to, to Donald Tusk dodać, jeszcze oddaję wam dwie trzecie miejsc. I, i, i wtedy na pewno byłby przekonujący. To znaczy, to byłby, to byłby poważny, poważny argument. No wiemy, że to, że to tak nie jest, to znaczy założenie jest też, wszystkie tego typu manewry są, są jednak jakąś grą o przejęcie inicjatywy, o to, kto tam będzie jakimś samcem alfa, a kto będzie, będzie tylko giermkiem, a kto będzie rycerzem. Nie bardzo widać tutaj takiej, jakichś wyraźnych gestów, które by, by mówiły, że, że okej, możemy tak, tak zrobić, ale to nie jest tak, że to się mali przyłączają do dużego i, i później robią to, co, to, co jemu się podoba, tylko jest jakiś, jest jakiś model. To jest chyba główna przyczyna dla takie postrzeganie sytuacji przez mniejszych partnerów, dla którego oni tak do tego, do tego podchodzą. To znaczy, że to, że to nie jest zapisanie się do waszej drużyny, tylko stworzenie wspólnej drużyny. To są jednak zupełnie inne, inne elementy i, i też jest bardzo istotna obawa, jak na to zareagują wyborcy, ponieważ widzimy w różnych sondażach, które są przecież od ponad roku już prowadzone, że to nie jest takie oczywiste, że wszyscy wyborcy pragną zjednoczenia. To znaczy, nawet jeśli większość wyborców pragnie zjednoczenia, to jeszcze wcale nie znaczy, że będzie to operacja związana z jakimś zyskiem, bo część ludzi wtedy ucieka, tak, gdzieś na boki. Na pewno za zjednoczeniem opozycji, za zjednoczeniem opozycji trzyma kciuki Konfederacja, bo to dla niej jest być albo nie być w tym momencie. Jest partią, która może mieć problemy z utrzymaniem się nad progiem, ma też wewnętrzne konflikty, podziały. Natomiast jeśli opozycja pójdzie zjednoczona, to na pewno część wyborców, na przykład czy to P S L-u, czy, czy Hołowni, ucieka do, do Konfederacji. To widzieliśmy już w paru sondażach tego typu sytuacji.
Czyli jedna wspólna lista opozycji wzmacnia Konfederację, to na pewno.
Znaczy, no to jest, jest takie zagrożenie, znaczy może się okazać, że i tak nie pomoże i że to i tak, że i tak się opłaca, ale no trzeba uważać, znaczy w żadnym kraju tej wielkości jak, jak Polska z takim systemem wyborczym nie udało się doprowadzić do tego, że są dwie partie. Zawsze będzie ta gra o to, kto będzie trzecim. Może tym trzecim będą bezpartyjni samorządowcy, ci właśnie dolnośląscy, jak się roz, rozszerzą na cały, na cały kraj, skłonni potencjalnie do sojuszu z Prawem i Sprawiedliwością. Może to będzie Konfederacja, może ktoś nowy. No ale najważniejsze jest to, że, że w zasadzie każdy z tych, każda z tych mniejszych jednoczących się partii, potencjalnie jednoczących się, ma pokusę, żeby to ona była tym trzecim, tak, który zgarnie wszystkich niezadowolonych z, z duopolu. Także no warto pamiętać, że taka poprzednia próba zjednoczenia tak na siłę, to znaczy Koalicja Europejska, to nie tylko to, że, że przyniosła trochę frustrujący efekt, ale też była próbą nieudaną, to znaczy razem było osobno i powstała Wiosna jako właśnie taka próba przekreślenia tego, tego duopolu, no to jednak nie jest, nie jest takie łatwe, że się po prostu wezwie i wszyscy odłożą na bok ambicje i już. No, a, no ale może to będzie oznaczać, że odłożą na bok wyborców, a to już będzie poważna strata.
Panie profesorze, czyli Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt najbardziej by się opłacało, gdyby była tą trzecią siłą, osobną listą, która próbuje rozbić ten duopol Platforma, Prawo i Sprawiedliwość, i gdyby Hołownia poszedł na osobnej liście?
Znaczy, no, opłacałoby się, gdyby na taki sam pomysł nie wpadł P S L i Lewica jednocześnie, bo to jest taki klasyczny dylemat działania, działania zbiorowego, gdzie, gdzie każdy ogląda się na innych w nadziei, że zrobią to, co jest przez niego pożądane, a to wcale się może tak nie, nie zdarzyć, więc to jest gra o dużym ryzyku. Warto też pamiętać, że przeprowadzenie wyborów, czy w ogóle zorganizacja wyborów, to jest jednak bardzo duże przedsięwzięcie logistyczne, to nie jest samotny start w wyborach prezydenckich, to trzeba jednak zorganizować tych dziewięćset dwudziestu kandydatów w miarę równo ich rozłożonych, rozłożonych po całej Polsce, jakoś później to wszystko skoordynować, zarejestrować listy i tak dalej, i tak dalej. To się może, to nie jest tak, że to się na pewno udaje. W każdej takiej sytuacji widzieliśmy, że, że już były takie partie, którym się to jednak nie udawało pomimo chęci, jakiejś, jakiegoś zapału. Także to ja bym tutaj przestrzegał przed, przed takimi szantażami moralnymi, które mówią o tym, że sytuacja jest absolutnie jednoznaczna, oczywista i że tylko idiota albo podlec nie, nie potrafi się do tego, do tego dostosować. Jeśli ktoś ma problemy z takimi apelami, to być może jego zdolności perswazyjne są za słabe. Być może powinien zacząć szukać belki w swoim oku, a nie doszukiwać się źdźbła u kogoś innego.
Panie profesorze, jedna lista jest jeszcze możliwa opozycji? Czy to pieśń przyszłości, nie ma o czym rozmawiać?
To jest, no, to, to zawsze jest możliwe. Zdarzają się różne, różne cuda, tak jak opamiętanie się Prawa i Sprawiedliwości przed wyborami prezydenckimi dwa tysiące dwudziestego roku, tymi korespondencyjnymi. No ale, ale to jednak jest bardzo trudny, wymagający scenariusz. To się może nie udać.
Prawo i Sprawiedliwość mówi, że im by taka lista najbardziej się opłacała, gdyby Prawo, gdyby Prawo i Sprawiedliwość miało jasnego wroga po drugiej stronie, czyli całą opozycję, na czele której stałby Donald Tusk, i wtedy oni mogliby kolejne wybory wygrać.
No to oczywiście jest też stawianie wszystkiego na jedną kartę, bo może się okazać, że jednak nie. To znaczy widać było w drugiej turze wyborów prezydenckich, kiedy właśnie było takie jeden na jeden, że w sumie mało brakowało. A od tamtego czasu notowania partii rządzącej to raczej nie wzrosły, tylko, tylko spadły, więc może się okazać, że takie postawienie sprawy na ostrzu noża nie jest aż tak korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości, jak to sobie wyobrażają.
I, i to jednak jest bardzo wyrównana, wyrównana walka, zapowiada się taka wyrównana walka i małe błędy mogą o tym przesądzić. Zresztą oczywiście dla Prawa i Sprawiedliwości być może to był taki argument, żeby utrzymać własną jedność, bo przecież to jest, to jest blok polityczny, Zjednoczona niegdyś Prawica, to jest, który się posypał, to znaczy widzimy, no, stracił klub parlamentarny PiS, stracił większość w parlamencie, w Sejmie utrzymuje się dzięki, dzięki planktonowi, dzięki osobom, które tam no, głosują, ale się nie zaciągają do, pod szeregi Prawa i Sprawiedliwości. To już nie ma tej mocy przyciągania jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy klub parlamentarny na końcu się powiększył. A wiemy z różnych innych doświadczeń, na przykład samorządów, że taka sytuacja, kiedy się baza taka parlamentarna kruszy, to jest sygnał porażki, a nie jest sygnał tego, że się idzie po zwycięstwo.
Panie profesorze, a ile list wyborczych musiałoby być po stronie opozycji, żeby opozycja miała największe szanse odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy?
Mamy dwie siły, to znaczy jedna siła to jest taka, że jak, jak się za bardzo jednoczy, to zaczynają wyciekać wyborcy, no a druga to jest impuls matematyczny, który, który jest oczywisty, to znaczy, że za zjednoczenie dostaje się bonus, on nie jest jakiś przemożny, tak jak w Senacie. W Senacie w ogóle nie ma o czym rozmawiać, po prostu trzeba stworzyć, trzeba się umówić na jednego kandydata w każdym okręgu i, i każdy drugi kandydat opozycji to jest po prostu sabotażysta z punktu widzenia, czy w ogóle no to, to jest pomocnik Prawa i Sprawiedliwości, to, to widzieliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I w, natomiast gdzieś na jakiś punkt równowagi z tych sondaży, które były do tej pory wcześniej, no, utrzymuje się gdzieś pomiędzy dwoma a trzema listami, to znaczy być może sytuacja partii rządzącej będzie tak zła, że będzie się dało wygrać jedną albo czterema listami. Ale ta równowaga pomiędzy utrzymywaniem wyborców i nietraceniem na matematyce systemu D'Hondta, no gdzieś wskazuje na te dwie, trzy listy. Oczywiście to jest pytanie, jakie dwie, jakie trzy, bo tutaj jest kilkanaście różnych wariantów i każdy z nich ma swoich zwolenników i swoich gorących przeciwników.
A ten najbardziej optymalny?
Nie, tutaj to, to nie, nie jest, nie jest taki prosty, prosty mechanizm. Za każdym można przytoczyć poważne argumenty i poważne argumenty przeciw.
No to w takim razie ta strona rządowa, jeżeli Solidarna Polska poszłaby osobno, a Zbigniew Ziobro się tak odgraża, to Prawo i Sprawiedliwość jest to w stanie jakoś zaszkodzić, czy w żadnym wypadku?
No na pewno każdy taki spoiler coś tam, coś tam odbiera. No warto wspomnieć przypadek Polska, Partii Polska jest najważniejsza w dwa tysiące jedenastym roku, gdyby ci wyborcy, te dwa, niby dwa punkty procentowe, niby porażka, ale gdyby Prawo i Sprawiedliwość zachowało te dwa punkty procentowe, to koalicja P O P S L nie miałaby samodzielnej większości, musiałaby się otwierać na kogoś innego, byłoby, byłoby dużo większe napięcia i na pewno to wrażenie, ten przekaz, że my jesteśmy pierwszym przypadkiem, który się, pierwszego rządu, który utrzymał swoją, swoją władzę w kolejnych wyborach, no na pewno ten przekaz byłby, nie, nie byłby taki, jaki był w rzeczywistości. Także czasami taki, taki jeden punkt procentowy To może być decydujący dla tego, kto i w jakim układzie będzie później rządził po wyborach. No ale rzeczywiście to Ziobro o tym wie i gra na to, to znaczy próbuje pokazać, że, że jest absolutnie niezbędny, a z drugiej strony jest, jest samodzielny, bo, bo inaczej obawia się, że mógłby skończyć tak jak przecież wielu, wielu wcześniej, którzy zostali zmarginalizowani.
Jarosław Gowin, jego porozumienie nie jest już wartością dodaną dla kogokolwiek?
To jest pytaniem o to, o, o to, czy też nie byłoby jakimś spoilerem, to znaczy, czy gdzieś ten zasób energii, organizacji, sieci społecznych, takich no, projektu, który nie zakończył się jakimś, łagodnie mówiąc, oszałamiającym sukcesem, czyli budowania umiarkowanego skrzydła Zjednoczonej Prawicy, czy ten, czy gdzieś tacy wyborcy, którzy w ten sposób myśleli, którzy właśnie z powodów takich ludzi jak, jak Gowin w dwa tysiące piętnastym roku przesunęli swoje poparcie, swoje sympatie na rzecz Zjednoczonej Prawicy, czy ci ludzie potrzebują jakiegoś sygnału? Bo wiemy, że Platforma dość skutecznie amputowała swoje prawe skrzydło i próby dosztukowania go później no niespecjalnie się, się udały. I, no i teraz pytanie, gdzie takie, gdzie takie sieroty po Gowinie mają się podziać? Być może nie ma ich wielu, ale może się okazać, że to oni będą też przesądzać o wyniku wyborów. No na pewno nie są takie osoby, które widać na Twitterze. No to, to są raczej takie osoby, które przyglądają się z ostrożnością i zastanawiają się, który wariant jest, jest gorszy, a nie, nie mają głębokiej wiary, co jest najlepsze.
I ostatnie pytanie z socjologicznego punktu widzenia, czy wypowiedź Radosława Sikorskiego o rozbiorze Ukrainy przez rząd, przez Polskę, rząd PiS myślał o rozbiorze Ukrainy. Myślę, że miał moment zawahania w pierwszych dziesięciu dniach wojny, gdy wszyscy nie wiedzieliśmy, jak ona pójdzie, że może Ukraina upadnie. Czy tego typu wypowiedź pomaga Platformie i opozycji, czy pomaga bardziej PiSowi, czy to jest jednak burza w szklance wody bez znaczenia?
Sobie wyobrazić, żeby to pomagało. No to jest jednak, jednak przykład takiego no, zaślepienia twitterowego i, i zaślepienia nienawiścią. No to jest wypowiedź, która, w, w której doszukanie się jakichś związków z rzeczywistością wymaga naprawdę dużej, dużej osobistej sympatii do, do samego autora. Natomiast z punktu widzenia wahających się wyborców, no to jest tylko przejaw jakiegoś zacietrzewienia, zaślepienia, bo to nic nie wskazuje na to, żeby tak to rzeczywiście było. Jest to jakaś kompletna abstrakcja. Rozumiem, że jeśli ktoś chce coś zarzucać partii rządzącej, to jest naprawdę, są dziesiątki innych powodów niż, niż to, żeby, niż podejście do Ukrainy.
Profesor Jarosław Flis był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.